Cześć, z tej strony Marta Potoczek z bloga Leniwa Niedziela. Słuchajcie, długie wieczory, ciemno, aż się prosi o to, aby upiec ciasteczka. Dzisiaj chciałam Wam pokazać super prosty przepis, dziecko nawet zrobi. Jest bardzo efektowny, przepyszny, czekoladowy i idealny na czas oczekiwania na święta. Zapraszam na ten odcinek. Ciasteczka, które dzisiaj chcę przygotować, to ciasteczka ze zmarszczkami. One przy pieczeniu są obtoczone cukrem pudrem i w trakcie, gdy się pieką, wygląda, jakby były spękane. Są takie bardzo jasne, a spod spodu, spod tych zmarszczek wyziera nam ciasto, które jest bardzo ciemne, bo jest bardzo, ale to bardzo czekoladowe. Ja na blogu ten przepis mam od dwa tysiące czternastego, robię go jeszcze dłużej. Jest wyjątkowo prosty. Gaba jak była w podstawówce ze mną, te kuleczki sobie toczyła, obtaczała. Bardzo fajny efekt dla dzieciaków, wnuków czy waszych dzieci. Wiem, że tutaj oglądają mnie panie i panowie w różnym wieku. E, także polecam zrobić na takie właśnie zimowe, długie wieczory. Uważam, że to jest fantastyczny przepis, szczególnie jeżeli lubicie wszystko, co jest z czekoladą. Do naszego przepisu będziemy potrzebować oczywiście czekolady. Ja używam czekolady siedemdziesiąt procent, ale kilka lat temu zaczęłam robić z czekolad smakowych. Lindt na przykład ma taką fantastyczną czekoladę pomarańczową. Dzisiaj Michał pojechał kupić czekolady do naszego przepisu, ale okazało się, że nie było pomarańczowej. Natomiast jest malinowa. Słuchajcie, tak fantastycznie. To się nazywa Intense Raspberry chyba. Jest tak fenomenalna w smaku. Możecie oczywiście użyć czekolady klasycznej, bezsmakowej, ale ja uważam, że jak dodamy właśnie na przykład pomarańczowej czy malinowej, te ciasteczka będą miały jeszcze ciekawszy smak. Czekolady będziemy potrzebować dwieście trzydzieści gramów, czyli to są dwie pełne tabliczki stugramowe i do tego będziecie potrzebować jeszcze kawalątek jednej tabliczki, a resztę można sobie zjeść szykując ciasteczka. Do tego masło, pięćdziesiąt sześć gramów masła. Następnie dwa jajka, duża szczypta soli. U mnie jest to zapisane jako jedna czwarta łyżeczki, ale to taka, wiecie, porządna szczypta soli. I teraz, żebym nie pomyliła, zerknę w swoje notatki. Potrzebujemy stu gramów drobnego cukru, dwa jajka mówiłam już, dwie łyżeczki ekstraktu z wanilii. Ja dzisiaj nie mam, możecie ominąć, ale jak się doda wanilii, to jest jeszcze bardziej intensywny i fajny ten smak, także jak macie, to polecam. A jeżeli chodzi o mąkę, to mamy sto dziewięćdziesiąt pięć gramów mąki i pół łyżeczki proszku do pieczenia. Potem będziemy potrzebować do obtoczenia naszych kulek cukier puder, trzeba go przesiać. Ja zaczynam dzisiaj od stu gramów, zobaczymy, czy będzie potrzebne więcej. W moim przepisie na blogu widzę, że jest napisane sto dziesięć. Myślę, że spokojnie wystarczy. Zaczynamy od rozpuszczenia naszej czekolady w kąpieli wodnej. Cóż to oznacza, bo jak zaczynałam pieczenie, gotowanie, to przerażały mnie te określenia.
Nic innego. W malutkim rondelku nalejcie tyle od dna wody. Zagotowujemy ją, ale na maluteńkim gazie, tak żeby ona leciutko pyrkała. Wkładamy miskę, ale staramy się, żeby dno tej miski nie dotykało wody. I w takiej kąpieli na tym drobniusieńkim gazie będziemy rozpuszczać naszą czekoladę i masło. Ja już sobie od razu je przerzucę. Wstawiam na gaz i czekamy, aż się całość rozpuści. W międzyczasie możecie szpatułką silikonową albo drewnianą łyżką zamieszać, żeby szybciej nam się to roztapiało. Kiedy tylko zobaczycie, że Wasza czekolada całkowicie się roztopiła, tak samo masło, ściągamy z gazu. Zostawiamy, żeby chwilę przestygło, bo nie chcemy gorącej czekolady dodawać do ubitych jajek, ona musi być przestudzona. I w momencie, kiedy osiągnie temperaturę pokojową, będziemy dodawać ją do jajek. Ja oczywiście już sięgam po mojego kiciusia, będziemy teraz ubijać jajka i za sekundkę będzie już całość gotowa, bo to tylko najważniejsze, żeby ostygła, potem tylko <laughs> przechłodziło się w lodówce. Ciastka robi się dosłownie moment, najważniejsze te momenty stygnięcia i oczekiwania, ale to też cała magia świąt. Jestem z powrotem, czekolada już ostygła, także teraz będę ubijać jajka. Będziemy potrzebować dwóch jajek i stu dziesięciu gramów cukru, drobnego najlepiej. Wbijam. Oczywiście najlepiej, żeby jajka były ekologiczne, takie wiecie, od szczęśliwych kur, wtedy wychodzi najlepiej. Jeżeli używacie ekstraktu z wanilii, to teraz też możecie go dodać. Ubijam do czasu, aż jajka zrobią się takie piękne, puszyste, białe razem z cukrem i wtedy będziemy dodawać resztę. Kiedy jajka ubiją się na taki piękny, puszysty miks, zaczynamy dodawać naszą ostudzoną masę czekoladowo-maślaną. Ja dodaję sobie tak po łyżce i miksuję całość. Jeżeli jakakolwiek elementy czekolady przykleją Wam się do ścianek, to oczywiście używamy szpatułki, ściągamy to na dół, tak żeby wymieszać z całością. I teraz już będę szykować składniki suche, żeby całość połączyć. Ale pachnie, słuchajcie, obłędnie. Dobra, czas przygotować składniki suche. Nie ma tutaj zbyt dużo mąki, na szczęście, dlatego one są takie przepyszne, ale też są bardzo sycące.
Jak robiliście ciasteczka, na przykład te w zeszłym roku, które robiłam, nie wiem, czy to było w zeszłym, czy jeszcze w poprzednim, takie cynamonowe, one to jak się je położy, to one wszystkie schodzą natychmiast. Te ciasteczka są takie dekadenckie, bardzo takie, wiecie, intensywne w smaku i nie trzeba zjeść ich dużo, żeby poczuć się nasyconym. Ja takie bardzo lubię, bo takie, wiecie, maślane to ciężko powiedzieć, gdzie jest limit. Potrzebujemy pół łyżeczki proszku do pieczenia. Mieszam ją, y, mieszam tę łyżeczkę już od razu z mąką. Zmienię sobie teraz tylko końcówkę na mieszadło. Do mąki dodaję też tę taką, wiecie, porządną szczyptę soli, jedną czwartą. Ja dodaję akurat sól maldą, ale można jakąkolwiek. Ale w ogóle jest tak, że jak się robi jakiekolwiek wypieki czekoladowe, dodanie odrobiny soli zawsze tak niesamowicie podbija smak. Podobnie jak dodanie, na przykład, już zaczynam się ślinić, jak o tym myślę, jak dodanie na przykład do brownie espresso. Kiedyś muszę Wam pokazać, jak robię brownie właśnie z espresso. Uważam, że ono jest genialne i na jego bazie też robię serniko brownie. Jeżeli chcecie, to mogę przygotować kiedyś na kanale. Fantastycznie smakują i właśnie trochę soli, trochę tej kawy takiej bardzo intensywnej w smaku. Coś fenomenalnego. Dobra, zmieniam końcówkę, mieszam, bo się rozmarzyłam czekoladowo. Dobra, całość jest wymieszana. Ciasto na razie jest dość luźne. Teraz znowu okres oczekiwania przez nas, także teraz całość zapakuję w folię spożywczą. Ja bardzo często zostawiam to ciasto na noc w lodówce, tak żeby ono zesztywniało. Będziemy potem sobie robić z, nich, z niego kulki, natomiast ono potrzebuje się schłodzić, także to jest kolejny czas oczekiwania. <laughs> Natomiast samo przygotowanie, jak widzicie, to jest moment. Najwięcej się czeka, żeby ostygła czekolada, a potem, żeby ciasto nam się schłodziło. A potem wracam do Was i będziemy już e, kulać i piec. Jestem z powrotem, ciasto schłodzone. Ja już sobie pierwszą partię wypiekłam, bo chciałam Wam też pokazać, jakich błędów nie poczynić przy kulaniu tych naszych ciasteczek. Słuchajcie, są obłędnie pyszne, my już sobie tutaj spróbowaliśmy. Natomiast dla Was bardzo istotne jest to, aby zmarszczki były dobrze widoczne na cieście. Z naszego ciasta, które jest schłodzone, robimy sobie kulkę. Teraz, jak widzicie, ono jest bardzo plastyczne, bardzo łatwo sobie tę kulkę ukształtować. Ja na początku ugniatam ją w dłoniach, a potem i taką wielkość, powiedzmy, orzecha włoskiego. Następnie biorę ją pomiędzy dłonie i w ten sposób kulam. Dlatego uważam, że to jest świetne zadanie dla dzieciaków. Bardzo dobre, manualne takie, wiecie, zadanie, ćwiczenie. I robimy tak, żeby ona jak najbardziej przypominała nam kulkę. Jak nie będzie idealna, to też nic złego się nie stanie. Może być troszeczkę mało kulista, bo i tak będziemy ją spłaszczać. Ale teraz bardzo istotny element. Kiedy już mamy zrobioną naszą kulkę, zaczynamy obtaczać ją w cukrze pudrze. On jest tutaj przesiany, było tam sto gramów. I teraz obtaczamy ją w cukrze. Im mniej będzie cukru, tym mniej one będą białe. One będą pięknie pękały, natomiast nie będą takie super śnieżno-białe. Jeżeli chcecie, żeby były bardzo, bardzo, bardzo białe, to mocno, jak najbardziej dociskamy sporo tego cukru pudru do naszego, do naszej kulki.
I chcemy, żeby ona była prawie że cała biała, także bardzo dużo cukru. Następnie przenosimy na naszą blachę, ja tutaj mam ją przyszykowaną, i leciutko dłońmi spłaszczamy naszą kulkę. I przechodzimy do kolejnej. Nie przejmujemy się zupełnie tym, że trochę to ciasto będzie teraz białe od cukru pudru. Wał-, wałkując, kulając ją w dłoniach, e, bardzo łatwo nam się ten cukier wymiesza z ciastem, także zupełnie tego potem nie widać. Słuchajcie, chciałam Wam powiedzieć, że jeżeli chodzi o smak, one są tak niesamowicie intensywne w smaku. Te fragmenty malin, które były w czekoladzie, są bardzo dobrze wyczuwalne, ale najważniejszy jest właśnie dodatek soli. Jeżeli lubicie ciastka czekoladowe, które mają taki delikatny kick właśnie z soli, to można je jeszcze dodatkowo, nawet parę tych sypnięć, tak, takie wiecie, nie, niewielkie sypnięcie szczypta soli na wierzch też byłaby świetna. I ja myślę, że te ciastka również byłyby genialne, nawet bez tego cukru pudru. Są przepysznie czekoladowe z taką delikatnym sypnięciem soli. Będzie nieco inny wygląd, też będą popękane, ale nie będą wtedy białe, tylko będą czarne. I do tego tak, taka niewielka szczypta soli Maldon na przykład, rewelacja, po prostu coś pysznego. Dobra, ciasteczka mamy prosto z piekarnika. Tutaj mamy ciasteczka, które porządnie obtoczyłam w cukrze pudrze i słuchajcie, one wyglądają tak, jak powinny. Ja upiekłam też ciasteczka, żeby Wam pokazać, jak wyglądają, jeżeli nie ma dużo tego cukru pudru. Zobaczcie, one wtedy są takie po prostu blade, nie ma dokładnie tego efektu, o który nam chodziło w przypadku tych, jeszcze nie mogę ich złapać, bo są gorące. Czy są tak samo pyszne? Oczywiście. Natomiast chcecie pewnie uzyskać ten efekt, kiedy one są takie białe i spękane. Ciasteczka w zależności od piekarnika. Słuchajcie, ja piekę je na te, bez termoobiegu, grzanie góra i dół na stu, w stu sześćdziesięciu pięciu stopniach i piekę je około dziesięć minut. Ale pamiętajcie o tym, że każdy piekarnik jest inny. Ja już się nauczyłam, ja teraz mam nowy piekarnik, więc dla mnie to też były testy i chciałam zobaczyć, jak to będzie wyglądało w tym. I on tutaj jest jakby dużo lepiej wypieka niż ten mój poprzedni. W moim poprzednim piekarniku te same ciasteczka piekłam przez osiem minut i one były już całkowicie gotowe. Tutaj spokojnie dziesięć, nawet jedenaście minut. Także zwróćcie uwagę, one powinny być na brzegach już leciutko twarde, ale mogą być miękkie po środku i to jest idealny moment. Obserwujcie je, nie chcecie ich przeciągnąć, bo chcecie, żeby one były w środku. Ja Wam tutaj pokażę na przykładzie takowego. One w środku są takie, zobaczcie, mięciutkie, takie coś pomiędzy brownie, takim czekoladowym ciastkiem. Są tak fantastyczne, właśnie mięciutkie w środku, lekko, takie nawet nie powiedziałabym, że chrupiące, ale twardsze po brzegach. Właśnie napisałam Wam przed chwilą na Instagramie, że zjadłam już cztery, żeby Wam dokładnie przekazać, jaki jest smak. Smak jest taki dekadencki, po prostu jest tak intensywny. Bardzo istotne jest to, żeby użyć dobrej czekolady.
Ja dlatego tak bardzo lubię używać tej czekolady Lindt, bo ona z, tej, z kawałkami właśnie malin czy pomarańczy, bo ona po prostu właśnie tak potem smakuje, tak bardzo, bardzo intensywnie. Słuchajcie, podniosłam jedno gorące ciastko, ale nie chcę go łapać jeszcze w dłonie, bo jest bardzo, bardzo gorące. Chciałam Wam pokazać, jak takie ciastko idealne powinno wyglądać, czyli ono powinno się tak popękać. Powinna być duża warstwa cukru pudru, bo ona wtedy jest biała i widać te pęknięcia. I tutaj dokładnie są te nasze zmarszczki, o które nam chodziło. Oczywiście jedne i drugie ciastka będą smakowały tak samo, ale jak naprawdę tam dołożycie tego cukru pudru, efekt będzie wizualnie dużo lepszy. Dodatkowym plusem pieczenia tych ciasteczek jest to, że w całym domu unosi się fenomenalny czekoladowy zapach. Także polecam Wam zrobienie ich. Dajcie mi znać, czy lubicie ciastka czekoladowe. Bardzo fajnym pomysłem, jeżeli chodzi o takie prezenty, które możecie komuś ofiarować, jest to, żeby zrobić kilka różnych rodzajów ciasteczek, wykonać takie bardzo ładne pudełko, w których macie ułożone różne style ciastek i pięknie to opakować. Ja wrzucę Wam przepisy do różnego typu ciasteczek, które fajnie wyglądają razem ze sobą. W zeszłym roku na przykład piekliśmy razem tutaj na kanale te ciasteczka cynamonowe. Bardzo fajne są też ciasteczka z masłem orzechowym i z migdałami. Na blogu też jest przepis, także Wam wrzucę. I oczywiście do tego też dekorowane pierniczki. Także może to jest jakiś pomysł na to, żeby kogoś, kogo bardzo lubicie, takim prezentem obdarować. Jeżeli dzisiejsze wideo Wam się podobało, dajcie oczywiście kciuki w górę, nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu kanału i wciśnięciu dzwonka, żeby dostawać powiadomienia o nowych wideo, które pojawiają się we wtorki o dziewiątej, w czwartki o szesnastej i w niedzielę o dziewiątej. A ja oczywiście w opisie wrzucam Wam przepis na te ciasteczka. Do zobaczenia w następnym odcinku.